Zanim zaczniemy tę fascynującą historię, chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić żadnej z naszych opowieści, które poruszają serca. Teraz usiądź wygodnie i zanurz się w tej podróży odkryć i przezwyciężania trudności. Odbicie zachodzącego słońca zamieniało okna posiadłości w panele z płynnego złota, podczas gdy Cassidy Blackwood obserwowała swoją własność starannie pielęgnowanego ogrodu. Trzy tysiące metrów kwadratowych w najbardziej ekskluzywnej dzielnicy miasta to nie tylko inwestycja w nieruchomości, to fizyczny dowód na wszystko, co osiągnęła. Dziedzictwo babci umożliwiło jej zakup, ale każda dachówka, każda roślina ozdobna i każdy detal wnętrza były efektem jej ciężkiej pracy. Cassidy wzięła głęboki oddech, próbując uspokoić swoje przyspieszone serce. Dokument, który właśnie otrzymała mailem od swojego księgowego, pokazujący nieautoryzowane transakcje na jej kontach firmowych, palił jej się w myślach jak ogień. Teraz wiele rzeczy zaczynało mieć sens. Zastanawiałem się, gdzie jesteś? Głos Blake'a zabrzmiał za nią, niosąc ze sobą fałszywą radość, którą Cassidy nauczyła się rozpoznawać w ostatnich miesiącach. Odwróciła się, by spojrzeć na mężczyznę, z którym dzieliła swoje życie przez ostatnie cztery lata. Blake Blackwood, mający metr osiemdziesiąt wzrostu, z idealnie ułożonymi włosami i wyuczoną uśmiechem, miał na sobie włoski garnitur, który kupiła mu na urodziny rok wcześniej. Musimy porozmawiać, powiedział, wymachując czarną, skórzaną teczką, którą Cassidy rozpoznała jako część zestawu, który zamówiła do domowego biura. O czym? Cassidy utrzymała swój głos stanowczy, postanawiając nie ujawniać burzy emocji, która ją ogarnia. O naszej przyszłości, o naszym majątku, o tym domu. Blake wymachiwał rękami, jakby był panem wszystkiego, co dotykało światło. Myślę, że czas uregulować wszystkie sprawy. Cassidy poczuła dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Wiedziała dokładnie, co nadchodzi, ale postanowiła pozwolić Blake'owi odsłonić swoje karty. Przejdźmy do biura, odpowiedziała, idąc w stronę domu, nie czekając na niego. Biuro Cassidy było jej osobistym sanktuarium. Urządzone w klasycznych meblach z ciemnego drewna, z regałami pełnymi książek o biznesie, przywództwie i inspirujących autobiografiach. Na ścianach wisiały certyfikaty i nagrody świadczące o jej wspinaczce po szczeblach korporacyjnych. To tam, siedząc w swoim skórzanym fotelu, zawarła transakcje, które przekształciły jej małą firmę doradczą w imperium. Blake usiadł naprzeciwko niej i otworzył teczkę, rozkładając wydrukowane dokumenty na mahoniowym biurku, które było prezentem od Cassidy, gdy zamknęła swój pierwszy kontrakt na siedem cyfr. Musimy porozmawiać o podziale majątku, ogłosił Blake z pewnością, która ocierała się o arogancję. Jako małżonkowie wszystko powinno być dzielone po pięćdziesiąt procent dla każdego. Cassidy obserwowała go z analitycznym spojrzeniem, takim jakie stosowała w trudnych negocjacjach. Mężczyzna siedzący naprzeciwko niej miał na sobie garnitur, który kupiła, siedział na krześle, za które zapłaciła, w biurze, które wybudowała za swoje własne pieniądze i determinację. Naprawdę? Cassidy zapytała uniesiona brwi. A jaka była dokładnie twoja wkład w wszystko to, Blake? Twarz Blake'a lekko się zaczerwieniła, ale jego uśmiech nie zniknął. Cassidy, kochanie, doskonale wiesz, że podczas gdy ty budowałaś swój biznes, ja dbałem o nasz dom, o nasze gniazdo. Udzielałem wsparcia emocjonalnego, utrzymywałem wszystko w porządku, abyś mogła skupić się na pracy. Cassidy niemal się roześmiała. Dom był utrzymywany przez zatrudnioną ekipę, opłacaną przez nią. Ogrodników przychodzących co tydzień, sprzątaczki, które przychodziły trzy razy w tygodniu, szefa kuchni, który przygotowywał zamrożone posiłki na cały tydzień, oraz różnych specjalistów, których wynajmowała do wszelkich napraw. Blake, Cassidy zaczęła, utrzymując głos spokojny mimo narastającej indignacji, wyjaśnijmy sobie kilka rzeczy. Ten dom został zakupiony za pieniądze z dziedzictwa mojej babci jeszcze zanim cię poznałam. Wszystkie dokumenty są na moje nazwisko. Każda rata kredytu hipotecznego, każda renowacja, każda poprawka została opłacona przeze mnie. Blake wzruszył ramionami, jakby to był tylko nieistotny szczegół. Jesteśmy małżeństwem, Cassidy. Prawo mówi, że mam prawo do połowy. Prawo? Cassidy powtórzyła zamyślona. Ciekawe, że wspominasz o prawie. Otworzyła szufladę w swoim biurku i wyjęła grubą teczkę, starannie zorganizowaną z kolorowymi zakładkami. Od przed naszym małżeństwem byłam skrupulatna w oddzielaniu i dokumentowaniu swoich dóbr przedmałżeńskich. Każdy przelew na nasze wspólne konto, przeznaczony tylko na wydatki domowe, jest zarejestrowany. Wszystkie płatności kredytu hipotecznego i podatków pochodziły wyłącznie z moich kont. Uśmiech Blake'a na chwilę zniknął, ale szybko odzyskał równowagę. Mam prawnika, który się z tym nie zgadza. Thomas Garrett ma duże doświadczenie w sprawach takich jak nasza. Thomas Garrett. Cassidy nie mogła powstrzymać krótkiego śmiechu.
Prawnik, który reklamuje się na przystankach autobusowych i miał problemy z izbą adwokacką? To twój specjalista? On przygotował te dokumenty. Blake popchnął papiery w jej stronę. Dom, połowa twojego biznesu i... A moje rodzinne klejnoty? Domek w Vermont? Dokończyła Cassidy, szybko przeglądając dokumenty. Tak, widzę. To, czego Blake nie wiedział, to, że Cassidy była już świadoma jego intencji od tygodni. Nieautoryzowane użycie jego karty firmowej do opłacenia usług Garretta było tylko początkiem. Jej matka ostrzegła ją o natarczywych pytaniach Blake'a o akta i wyceny majątku rodzinnego. Wiesz co? Blake, Cassidy powiedziała, opierając się na swoim krześle, myślę, że musimy omówić to spokojniej. Co powiesz na kolację dzisiaj wieczorem? Możemy porozmawiać o tym na luzie. Uśmiech Blake'a się poszerzył, błędnie interpretując tę sugestię jako oznakę słabości. Idealnie. Przygotuję coś specjalnego. Gdy Blake opuścił biuro, Cassidy wzięła telefon i wysłała wiadomość do Rachel Thornton, swojej prawniczki. Nadeszła pora, by wdrożyć plan, który starannie opracowały w ciągu ostatnich tygodni. Świece migotały na stole jadalnym, oświetlając finezyjną porcelanę, która należała do babci Cassidy. Blake postarał się o prezentację, używając najdroższych elementów w domu, które oczywiście należały do Cassidy. Czerwone wino oddychało w otwartej butelce, Bordeaux z dwa tysiące dziesiątego roku, które Cassidy kupiła podczas podróży do Francji. To wszystko jest pyszne, skomentowała Cassidy, próbując filet mignon, który Blake kazał dowieść z pobliskiej pięciogwiazdkowej restauracji, opłaconej bez wątpienia jej kartą. Blake uśmiechnął się, ponownie napełniając kieliszek Cassidy. Pomyślałem, że zasługujemy na specjalny wieczór, ponieważ rozmawiamy o naszej przyszłości. Po deserze Blake wytarł usta serwetką lnianą i położył na stole teczkę identyczną do tej, którą pokazał wcześniej. Cassidy, musisz zrozumieć moją pozycję. Jego głos przybrał ton, który dobrze znała, taki, jakiego używał, gdy próbował przekonać potencjalnych partnerów do swoich zawsze nieudanych przedsięwzięć. Podczas naszego małżeństwa poświęciłem swoją własną karierę, aby wspierać twoją. Podczas gdy ty pracowałaś niestrudzenie i przyznaję, jesteś praktycznie uzależniona od pracy, ja dbałem o naszą codzienność.
Cassidy ugryzła wargę, by nie przerwać mu śmiechem. Blake nigdy nie miał kariery, którą mógłby poświęcić. Zanim ją poznał, pracował jako menedżer średniego szczebla w firmie marketingowej, stanowisko, które dobrowolnie porzucił zaraz po ślubie, by szukać bardziej dochodowych możliwości, które nigdy się nie zmaterializowały. Te dokumenty, kontynuował Blake, popychając papiery w jej kierunku, są tylko formalizacją tego, co jest sprawiedliwe. Jeśli się nie zgadzasz, zatrzymał się na chwilę dramatycznie, będę musiał prosić, abyś opuściła dom tej nocy. Cassidy spojrzała na dokumenty, potem na Blake'a, a w końcu na otaczający ją dom. Dom, o którym marzyła, planowała i za który płaciła. Na chwilę poczuła ukłucie smutku. Nie z powodu tego, co miała stracić, bo nie miała nic stracić, lecz z powodu tego, czego nigdy nie miała. Partnera, który doceniałby ją za to, kim była, a nie za to, co posiadała. Podążając za ostrożną radą Rachel, Cassidy wzięła długopis, który Blake jej podał, i podpisała dokumenty. Gotowe, powiedziała, wstając spokojnie. Wyjęła klucze z kieszeni i położyła je na stole. Zgodnie z twoją prośbą. Szok na twarzy Blake'a był natychmiastowy, jakby nie spodziewał się, że podda się tak łatwo. Przygotował się na łzy, błagania, negocjacje, nie na tę spokojną akceptację. Wrócę jutro po kilka rzeczy, powiedziała Cassidy, idąc w stronę drzwi. Dobranoc, Blake. Gdy jechała do pięciogwiazdkowego hotelu, w którym zarezerwowała apartament prezydencki wcześniej tego dnia, Cassidy pozwoliła sobie na mały uśmiech. Blake był tak zajęty smakowaniem swojej pozornej wygranej, że nie zauważył kluczowego szczegółu. Podpisała dokumenty swoim panieńskim nazwiskiem, unieważniając prawnie swój podpis. Słońce ledwo wzeszło, gdy telefon Blake'a zadzwonił uporczywie. Po drugiej stronie słuchawki brzmiał krzykliwy głos Thomasa Garretta, prawie histeryczny. Co do diabła zrobiłeś, Blake? Bo wiedziałeś, że dom był na was oboje. Blake, wciąż śpiący, usiadł na łóżku, które dzielił z Cassidy. O czym mówisz? Ona podpisała dokumenty wczoraj wieczorem. Mówię, kontynuował Garrett, nie kryjąc paniki w swoim głosie, że właśnie otrzymałem e-mail od jej prawniczki, Rachel Thornton. Wiesz, kim jest Rachel Thornton? To tylko jedna z najbardziej szanowanych prawniczek w dziedzinie prawa rodzinnego w stanie. I co z tego? Zapytał Blake, zaczynając odczuwać chłód w żołądku.
I co z tego, że twoja żona nigdy nie umieściła tego domu ani żadnej innej znaczącej własności na swoim nazwisku? Wszystko znajduje się w funduszu powierniczym o nazwie C B W Holdings Trust, założonym dwa lata przed waszym ślubem. Próbowałeś oszukańczo rościć sobie prawo do własności, której nigdy nie posiadałeś prawnie. Blake upuścił telefon na łóżko, czując, jak świat wiruje wokół niego. Wstał nagle i pobiegł do biura Cassidy, otwierając szuflady w poszukiwaniu dokumentów, które mogłyby podważyć te informacje. W jednej z zamkniętych szuflad, którą udało mu się wyważyć, znalazł dokumenty funduszu powierniczego dokładnie tak, jak wspomniał Garrett. Dźwięk samochodu parkującego przed domem przykuł jego uwagę. Przez okno zobaczył Cassidy wysiadającą z Tesli w towarzystwie dwóch osób, których nie rozpoznał. Gdy dzwonek do drzwi zadzwonił, Blake już stał przy drzwiach, z twarzą wykrzywioną w mieszance gniewu i rozpaczy. Dzień dobry. Blake, powitała go Cassidy zimną formalnością. To Rafael Monteiro, biegły księgowy, i Sofia Almeida, komornik. Jesteśmy tutaj, aby udokumentować majątek, który zostanie uwzględniony w procesie rozwodowym, który rozpoczęłam dzisiaj rano. Blake pobladł, ale ustąpił, by wpuścić ich do środka. Gdy Rafael zaczął fotografować i katalogować przedmioty w domu, Cassidy poprowadziła Blake'a do salonu. Myślałem, że zgodziłaś się na warunki, wymamrotał Blake. Jego wcześniej pewny ton teraz zmniejszył się do niepewnego szeptu. Ach, te dokumenty. Cassidy lekko się uśmiechnęła. Podpisałam jako Cassidy Williams, moje panieńskie nazwisko. Prawnie nieważne, ale to tylko techniczny szczegół, Blake. Prawdziwy problem polega na tym, że próbowałeś oszukać system sądowy. Gdy mówiła, Cassidy wyjęła tablet z torebki i zaczęła przesuwać palcem po ekranie. Co robisz? Zapytał Blake, obserwując ją nerwowo. Kilka niezbędnych korekt finansowych, odpowiedziała Cassidy. Dezaktywuję wszystkie twoje karty kredytowe. Odcinam twój dostęp do kont firmowych. Wstrzymuję finansowanie twojego B M W. Anuluję twoje drogie subskrypcje na siłownie i kluby, a tak usuwam twój dostęp do inteligentnych systemów domowych. Blake zapadł w kanapę, czując ciężar swoich działań. Nie możesz tego zrobić. W rzeczy samej mogę. Wszystko jest na moim nazwisku, pamiętasz? Cassidy schowała tablet.
A, prawie zapomniałam wspomnieć. Podczas wstępnego dochodzenia finansowego odkryliśmy kilka interesujących rzeczy. Jak twoje tajne konto z trzydziestoma siedmioma tysiącami dolarów pochodzącymi ze sprzedaży moich rzadkich książek i rodzinnych srebrnych przedmiotów. I twoja szczególna przyjaźń z Jessicą, osobistą trenerką, której dałeś moje rodzinne klejnoty. Szok na twarzy Blake'a był nie do opisania. Jak ty. Ludzie rozmawiają, Blake, szczególnie gdy dowiadują się, że byli wykorzystywani w oszukańczym planie. Jessica była szczególnie współpracująca. Gdy dowiedziała się, że biżuteria, którą jej dałeś, to skradzione rodzinne dziedzictwo. Już pod wieczór, gdy ciężarówka przeprowadzkowa zatrzymała się przed posiadłością, Blake, teraz wyraźnie przygnębiony, nadzorował załadunek kilku przedmiotów, które naprawdę do niego należały. Jego brat Daniel, jedyny członek rodziny, który odpowiedział na jego rozpaczliwy apel, pomagał mu w ładowaniu pudełek do małej, wynajętej ciężarówki. Nie rozumiem, stary, skomentował Daniel, gdy ładowali pudełko z ubraniami. Mieszkałeś w tej niesamowitej posiadłości, a ledwo masz rzeczy wystarczające, by wypełnić małą ciężarówkę? Blake milczał. Prawda była zbyt upokarzająca. Prawie nic w tym domu nie zostało kupione za jego własne pieniądze. Sąsiedzi dyskretnie obserwowali z okien i ogrodów spektakl upadku Blake'a Blackwooda okazał się bardziej interesujący niż jakikolwiek serial telewizyjny. W biurze Rafael Monteiro przedstawiał Cassidy swoje wstępne odkrycia. Według naszej analizy forensycznej, wyjaśnił księgowy, pokazując szczegółowe wykresy na swoim laptopie, pan Blackwood nie wniósł ani grosza do wydatków domowych przez cztery lata małżeństwa. Jednocześnie wydał około trzystu czterdziestu dwóch tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu złotych na rzekome działania rozwojowe i awans zawodowy. Cassidy skinęła głową, nie będąc zaskoczoną. A znikające przedmioty? Śledzimy transakcje, odpowiedział Rafael. Zlokalizowaliśmy już trzy z biżuterii sprzedanych w różnych lombardach. Co do rzadkich książek, sprzedał je prywatnemu kolekcjonerowi. Już skontaktowaliśmy się, a kolekcjoner jest gotów je zwrócić po zwrocie pieniędzy. Dzwonek do drzwi zadzwonił, a Sofia, komornik, weszła do biura. Pan Blackwood jest gotów, by oddać klucze i podpisać ostateczne dokumenty.
Przy drzwiach frontowych Blake wyglądał jak cień pewnego siebie mężczyzny, który konfrontował Cassidy dni wcześniej. Jego drogi garnitur był pomięty, a głębokie cienie pod oczami zdobiły jego twarz. Podpisz tutaj, potwierdzając, że dobrowolnie opuszczasz nieruchomość i uznajesz, że nie masz do niej praw, poleciła Sofia, wyciągając oficjalny dokument. Blake wahał się przez chwilę, spoglądając na Cassidy z mieszanką gniewu i błagania. Kiedy zdał sobie sprawę, że nie ma miejsca na negocjacje, podpisał z rezygnacją. Klucze, powiedział, oddając pełen zestaw Sofii. Cassidy, obserwując scenę z kilku kroków, w końcu podeszła. Ostatnia rzecz, Blake. Znaleźliśmy twój plan, aby przekształcić mój dom w nieruchomość na wynajem po moim wyrzuceniu. Całkiem ambitne, biorąc pod uwagę, że nie miałeś pojęcia, jak działa rynek nieruchomości. Blake mocno się zaczerwienił. Jak ty? Twój e-mail był zsynchronizowany z systemem domu, wyjaśniła Cassidy. Każde wyszukiwanie, jak zarządzać luksusowymi nieruchomościami na wynajem i maksymalny zysk z Airbnb na wysokim poziomie zostało automatycznie zarejestrowane. Blake nie miał więcej słów. Z ostatnim spojrzeniem na posiadłość, która nigdy nie była naprawdę jego, odwrócił się i poszedł w kierunku ciężarówki, gdzie czekał na niego jego brat. Cassidy obserwowała, jak pojazd odjeżdża, czując, jak ciężar zostaje z jej ramion. Nie straciła niczego, co naprawdę miało znaczenie. Wręcz przeciwnie, uwolniła się od kogoś, kto nigdy jej prawdziwie nie doceniał. W następnych tygodniach Cassidy poświęciła się całkowitemu odzyskaniu swojej przestrzeni. Wszystkie zamki zostały wymienione, inteligentny system domowy został przeprogramowany, a profesjonalna ekipa sprzątająca usunęła wszelkie ślady Blake'a z posiadłości. Stopniowo przywróciła osobiste przedmioty, które Blake subtelnie wykluczył przez lata. Książki, które uważał za zbyt intelektualne, meble rodzinne, które nie pasowały do jego preferowanego stylu, oraz nagrody zawodowe, które upierał się, że powinny być trzymane w biurze, aby nie zrażać gości. Garaż, który Blake zamienił w rzadko używaną siłownię, stał się biblioteką, o której Cassidy zawsze marzyła. Ściany zostały pokryte regałami z dębu od podłogi do sufitu, a zjeżdżalnia w mosiądzu umożliwiała dostęp do wyższych poziomów.
Miękka skórzana kanapa i wygodne fotele stworzyły sanktuarium dla chwil czytania, które tak ceniła. Przestrzenie wcześniej zdominowane przez gust Blake'a zostały przekształcone, by odzwierciedlać osobowość Cassidy. Domowe kino, wcześniej udekorowane plakatami filmów akcji, teraz prezentowało sztukę współczesną i fotografię z jej podróży. Bar, który Blake utrzymywał wypełniony drogimi napojami, aby zaimponować swoim przyjaciołom, przekształcił się w przestrzeń do herbaty i kawy, z kolekcją finezyjnej porcelany i egzotycznych mieszanek z całego świata. Sześć miesięcy po odejściu Blake'a Cassidy zorganizowała kolację w swojej odnowionej posiadłości. W odróżnieniu od wystawnych imprez, które Blake zawsze organizował, to spotkanie było kameralne, tylko z prawdziwymi przyjaciółmi, którzy pozostali przy niej w trudnych chwilach. Rachel, jej prawniczka, która stała się bliską przyjaciółką, uniosła kieliszek w toaście. Za Cassidy, za to, że pokazujesz nam, że prawdziwa siła nie polega na niszczeniu tych, którzy nas zranili, ale na ochronie tego, co zawsze było nasze i pozwoleniu im zniszczyć się własnymi działaniami. Wszyscy unieśli swoje kieliszki, a Cassidy poczuła falę wdzięczności za życie, które zbudowała i chroniła z taką starannością. Patrząc wokół stołu na uśmiechnięte twarze przyjaciół, którzy naprawdę się o nią troszczyli, Cassidy wiedziała, że to była prawdziwa bogactwo, której nikt nigdy nie mógłby od niej ukraść. Następnego ranka, podczas picia kawy na tarasie z widokiem na wiosenny ogród, Cassidy otrzymała e-mail od swojego księgowego. Blake ogłosił bankructwo po serii katastrofalnych inwestycji i tymczasowo mieszkał na kanapie u swojego brata. Rodzinne klejnoty, które dał Jessis, zostały odzyskane, a rzadkie książki wracały do biblioteki Cassidy. Zamknęła laptop i obserwowała ptaki przy poidełku, które niedawno zainstalowała. Dom wokół niej nie był tylko imponującą strukturą fizyczną ani cenną inwestycją. Był symbolem jej podróży, jej niezależności i teraz jej zwycięstwa. Nie zwycięstwa opartego na zniszczeniu byłego męża, ale na ochronie tego, co zawsze było jej w pełni legalnie. Posiadłość była jej. Życie było jej. A teraz w końcu przyszłość również była całkowicie jej. Jeśli podobała Ci się ta historia o przezwyciężaniu trudności i sprawiedliwości, nie zapomnij subskrybować kanału, zostawić lajka i podzielić się swoimi myślami w komentarzach. Twoje reakcje to paliwo, które motywuje nas do przynoszenia jeszcze więcej emocjonujących historii jak ta. Do zobaczenia.